Cześć Kacper, może nam coś opowiesz, na jakich jesteśmy zawodach, co tutaj przygotowujesz?
Cześć siostrzyczko, witam wszystkich. Jesteśmy na zawodach z cyklu Maver Cup na łowisku rzeka Elbląg, w Elblągu oczywiście. Jest około, zostało około, zaraz zobaczę, pół godziny do nęcenia i będziemy powoli, tak, zostało niecałe pół, dwadzieścia minut do nęcenia, będę teraz przygotowywał zanętę.
Jakie to są zanęty, powiedz nam?
Znaczy mam pomieszane półtorej kilograma zanęty Grand Prix i, yy, przepraszam, półtorej kilograma kanał, yy, kilogram zanęty Grand Prix z Bryszka Milewskiego, do tego cztery paczki gliny. Glinę i zanętę dość mocno domoczyłem i przetarłem wspólnie przez sito, żeby to za mocno nie pracowało.
Mhm.
I oczywiście na krąpia dałem troszeczkę fluo i jeszcze, żeby to dodatkowo dociążyć, dałem dwa kilogramy drobnego żwirku. Teraz będę przygotowywał właśnie zanętę w trzech konsystencjach. Część będzie taka niedoklejona, bez żadnego kleju. Potem część dowilżę mocniej, dodam już trochę robaka do tej części, nie dam wcale robaka, żeby, żeby ta ryba się nie rozpraszała. No i do kul najbardziej sklejonych dam dużo jokersa, trochę ochotki haczykowej i trochę pinki.
To teraz, Kacper, może opowiedz nam trochę o swoich założeniach taktycznych.
Wczoraj byłem na treningu. Jest tutaj bardzo, bardzo dużo krąpia, przynajmniej wczoraj było dużo, dzisiaj nie wiadomo jak to będzie. I nie ma, nie, trzeba przygotować, przygotowuję taką zanętę, która ma za zadanie ustawić ryby punktowo. Na początek wrzucam trzy czwarte towaru, a potem będę bardzo punktowo łowił i nęcił, bo po prostu do, przy zanęcie ustawiają się troszeczkę większe krąpie, nie, nie dopuszczają tych drobnych.
Mhm.
I teraz jest kwestia, jaki będę miał dzisiaj dzień, czy uda mi się po prostu technicznie dopasować do tych ryb, bo o nęcenie się nie boję, myślę, że będzie dobre, mam bardzo dobre stanowisko. I jeżeli dzisiaj będę miał dobry dzień, będzie udawało mi się taktycznie dobrze dobrać, podejść do tego łowiska i technicznie to powinno być dobrze. Zasada jest prosta, im więcej robaka, tym bardziej ściśnięte kule, żeby ten robactwo ani nawet na pół metra w prawo lub w lewo się nie przesuwało, żeby, żeby nie, rozpra- nie rozpraszać tej ryby, bo wtedy muszę tą rybę zbierać po łowisku, a jak zbieram, to się zbiera te małe rybki.
Okej.
No i założenia i będę łowił od, mam zestawy rozłożone od dwóch do pięciu gram, nie wiem jeszcze jaki będzie uciąg. W tej chwili woda prawie stoi, myślę, że lada moment zacznie płynąć w prawo, na razie płynie w lewo. No i teraz właśnie formuję kulę. Teraz dodałem dopiero jokersa do mocno dowilżonej zanęty.
Jakbym dał do zbyt mało dowilżonej zanęty Jokersa, to po prostu woda by mi go wymyła, ryby, i łowiłbym mniejszy krąpiel. No i to są tylko założenia taktyczne, a w praktyce zobaczymy, co to będzie.
Mhm.
Może się okazać, że w ogóle nie będzie ryb i wtedy na pewno osiągnę bardzo słaby wynik.
Powiedz nam, jakiego kleju teraz dodajesz do swoich zanęt?
To jest klej szary, mineralny Liante Color. Dodaję go w celu takim, żeby ta zanęta była jeszcze tęższa, jeszcze wolniej się wymywała. A do ostatnich kul dodam już trochę bentonitu, żeby te kule po prostu stały.
Mhm. Okej.
Jak widzisz, im więcej dodaję kleju, tym w zanęcie jest więcej robactwa. Już się pojawiła nawet ochotka haczykowa, a do ostatnich kul dam bardzo dużo hakowej i dużo jokersa.
Właśnie rozpoczęło się nęcenie.
Ej, już w prawo płynie. Płynie w prawo woda.
Jak ci idzie, Kasper?
Na razie słabo, ale zobaczymy, jak będzie potem.
Tutaj koleżanka, która bardzo
Teraz trochę więcej zasięgu.
się interesuje wędkarstwem, prawda?
Bonus.
Piękna pogoda, warunki sprzyjające.
Ale to trochę przeliczyło.
Trochę wieje.
Tutaj jest coś pięknego.
Dzień dobry, panie Mariuszu.
Dzień dobry. No, nie wiem, czy coś będzie słychać, ale znowu, znowu dałem się wciągnąć w to wędkarstwo.
Jak idzie?
Tak jak widać.
Trochę wieje, co?
Trochę wieje, ale damy radę. Wolałbym, żeby trochę była inna pogoda. No ale...
Dużo już pan złapał?
O, właśnie się zahaczyłem. Będę teraz na tym, na filmie.
Okej. Zaraz wędkarzy zwieje. <laughs>
Dosyć, dosyć.
Górek trochę łowi. O, jest coś. Pokaż, co złapałeś. Dobrze. Kibice.
Oho, ho.
Co?
Dawaj.
Co? Coś większego?
Nie, mało.
No, taka ładna.
Nie, tam wystarczy, że tam.
Co złapałeś?
Leszczyka.
O, zadowolony Górek.
Dużo leszczyków Tomek mały w głowie taki, wiesz? Po osiem dziesięć lat.
Jesteśmy.
Tak myślisz?
Łap, Tomek. Bo coś się tam obijasz, widzę. O, coś jest. O, jest ładna rybka.
Dużo już złapałeś?
Nie wiem. Okaże się na wadze.
Tutaj nasza wierna kibicka. Jak ci się podobają zawody? Siedzisz tu już od trzech godzin, obserwujesz, dobrze jest? Co masz?
Mało, małego krąpia.
A jazgarze też są?
Ja nie łowię takich ryb.
Mówi, że nie łowi jazgarzy. A chodzi mi o to, czy się trafiają, a nie.
Nie, nie.
Ale masz branie co chwilę.
To tam też to jest? Tam? Jest to to jest.
Jak panu idzie? W miarę?
Zobaczymy na koniec.
Kamizelka górek. Wieje. Ale dużo już pan złapał, czy tak nie bardzo?
No łapię cały czas, coś łapię, ale trudno powiedzieć, jak tam inni, nie patrzę po bokach.
Wszyscy wytrwale siedzą, ale wieje strasznie.
Fala. Tam ktoś ma branie. Proszę. No. Co to jest? Bo większe.
Co?
No tutaj nawet biorą ryby. Dużo już złapałeś? Kacper?
Co?
Dużo już złapałeś?
Co?
Strasznie wieje wiatr. Ale jakoś sobie panowie radzą.
Dawaj, dawaj, już nie udawaj, że masz...
A to z, wiatr, z wiatrem ważysz?
Tak.
To siedemset dwadzieścia z wiatrem, tak?
pięćset sześćdziesiąt gram, ale liczymy wszystko z wiatrem.
Czekaj.
osiem czterysta.
Pierwszy na razie.
Nagrodzeni zostaną najlepsi. Ci, co byli mniej aktywni, mogą się obejść smakiem. I tyle.
Tego schabowego.
Tego schabowego, tak. Pierwsze miejsce zwy... To, to, nie, po...
Ja, ja jeszcze dwa słowa. Najmocniej przepraszam, że nie ma pucharów. Puchary zostały w pudełku, a każdy zwycięzca sektorowy otrzyma puchar na najbliższych zawodach, czy gdzieś to. Najmocniej przepraszam, pierwsze zawody wypadło, wypadło z pamięci przy pakowaniu. I mogę powiedzieć coś o nagrodach, jak będziecie podchodzili, żeby brać sobie, tak?
Trzeba, trzeba.
Dwa baciki, trzy uklejówki razem też jest jedna nagroda, odległościówka to, to jest zwędek. Później ten kombajn z pokrowcami dwoma wysuwanymi też jest jedna nagroda. Tam jest pokrowiec z dwoma siatkami, jedna kanałowa, jedna karpiowa, też jest jedna nagroda. Tu jest siatka z obręczami, też jedna, no i te rolki pojedyncze i to. To wszystko.
Najlepszy dzisiaj był kolega, jest właściwie kolega, Stasiak Łukasz z wynikiem dziesięć
Marek.
O!
siedemset dziewięćdziesiąt.
To już nie kolega.
Był kolega.
Kolega chyba pojechał.
Był kolega i koniec.
Merek odczepiony.
Ty, to te droższe te zapinki będą.
Nagrodę bierz!
Bierz wszystko i chodź.
No ja biorę wszystko. Drugie miejsce z wynikiem dziewięć trzysta dwadzieścia też mój były kolega Wiesław Piasecki.
Nie brawo!
Jak on to zrobił?
Gratuluję ci.
Trzecie miejsce z wynikiem osiem czterysta Kacper Górecki.
Bierz folię tą, co została. Brawo! Dwa, dwa i pół i trzy.
Czwarte miejsce z wynikiem osiem trzysta Cesarz Maciej.
No bat siedemset złotych.
A czubkę sobie weź. O, no tak myślałem.
Gratuluję, panie Macieju.
Piąte miejsce z wynikiem osiem tysięcy siedemdziesiąt Jankowski Darek.
Bat, szóstka, tak.
Bierz się torbę weź.
Też bat, szóstka. Gratulacje, Darek.
Już wzięte, już wzięte.
Ustawiajcie się tam, wiecie. Już dajcie złożę, żebyś tu nie połamał.
Do zdjęcia, do zdjęcia.
Szóste miejsce z wynikiem siedem pięćset sześćdziesiąt Olewniczak Artur. Ósme miejsce, przepraszam, siódme miejsce z wynikiem dziesięć trzysta Remek Zielonka.
A jak będziesz otwierał.
Ósme, ósme miejsce z wynikiem osiem dziewięćset trzydzieści Łuszczki Julian.
Brawo!
Brawo!